Horizon Forbidden West kontynuujemy misję fabularną Nasiona Przeszłości. Musimy wejść do tuneli, czyli tutaj mamy pierwszy tunel, tak mam to rozumieć, bo jest liczba mnoga wejść do tuneli, ale mamy przed sobą pierwszy i tam będą tunele. Tak to rozumiem.
Znów labirynt. Droga do prawdy nigdy nie jest prosta.
Dobra, zobaczymy, jak się z tego mamy wydostać. Już tutaj wspomniała nasza koleżanka, że kolejny labirynt, już taki jeden przeszliśmy. Także na spokojnie.
A więc te metalowe kwiaty w danych nazywane są adamantowymi wieńcami i miały powstrzymać zniszczenie, które wywołało epokę prochu?
Wygląda.
Ta rura wygląda, jakby prowadziła na powierzchnię.
Chyba jesteśmy pod poligonem próbnym. Być może rura łączy się z wieżą.
Może lepiej się nie ociągajmy.
Dobra, ale to raczej z tej rury nie skorzystamy. Sprawdźmy tutaj.
W końcu zapomniałam zapytać. Jesteś z tych okolic?
Nie. Nie jestem. Większość życia spędziłam w
To obie pokonałyśmy daleką drogę. Zimno tu i mokro.
To tutaj.
Dobra, już widzę.
Nie ma co próbować tego przyciągnąć.
Wejść raczej też nie wejdziemy. A, hej, my mamy drabinkę. No, żeż ja nie zauważyłem.
Dobra. Poszukajmy wejścia na poligon próbny.
Ten kompleks to chyba stacja bluszcz.
Miejmy nadzieję, że tam będą odpowiedzi. Tak tu cicho.
Wow! Kolejna z tych maszyn!
Może się zrobić niewidzialna?
Żeby dostać się do stacji, musimy ją załatwić. Działamy?
Tak.
Pobieram cel!
To było wspaniałe. Przerażające, ale...
Dobra, udało mi się.
Wielkie dzięki. Teraz powinniśmy wejść do stacji włószczy.
Poszukaj sposobu. Dobra, ale też mamy od razu nowe umiejętności.
Dobra, na razie mam to zablokowane. Poszukaj sposobu usunięcia pnączy. Których pnączy? A, tam masz. Okej. Dobra, zaraz. Tutaj jeszcze coś mamy.
Lepiej nie zwlekajmy. Może tu być więcej maszyn.
Muszą być tam jakieś dane o adamantowym wieńcu.
Oby twój fokus zobaczył to, czego mój nie może.
O, to ciekawe.
Masz coś?
Czwarta stacja. Wierzba. Wygląda, jakby była pod wodą.
Ha, może warto tam będzie zajrzeć. Ta konsola wciąż działa. O, dziennik.
To koniec w każdym znaczeniu. Wieńce działają, a Kawel znalazł sposób, żeby je zniszczyć. Wgranie zaszyfrowanego klucza do kapsuły uwalnia enzym, który sprawi, że wieńce same się zjedzą od wewnątrz. Ale już za późno. Według ostatnich prognoz dowództwa wojsk robotycznych tempo reprodukcji roju przewyższa nasze tempo zrzutu kapsuł o 375%. Nie było nawet blisko. Chyba zasłużyliśmy sobie. Ja na pewno za to, co tu stworzyłam. To mój ostatni wpis przed ewakuacją.
I wysiłek poszedł na marne. Skończył im się czas.
Mamy ich moduły oprogramowania. Pomogą pozbyć się pnączy wytwarzanych przez metalowe kwiaty. Potrzebuję warsztatu, by wgrać moduł do włóczni.
Jeden jest w obozie. Mapa wskazała ścieżkę wiodącą przez kolejne pomieszczenie.
Tędy. Musimy się wspiąć.
Idę za tobą.
To wędruje do schodu. Możemy użyć liny, by zejść.
Jasne. Spokojnie. Udało się. Ale musimy się pośpieszyć. Po pierwszym spotkaniu z dzikusami nasz porucznik wezwał posiłki. Zaraz się pojawią. Co teraz?
Teraz idziemy po rdzeń danych.
Tak jak mówiłam, wciąż nie mogę uwierzyć, że sama pokonałaś tych żołnierzy. Ale musimy się pośpieszyć. Po pierwszym spotkaniu z dzikusami nasz porucznik wezwał posiłki. Zaraz się tu pojawią.
Jasne. Oby ten nowy moduł zadziałał. Kwiat rozkwita. Sprawdźmy, czy program działa.
Pnącza rozpadają się.
Można przejść.
Rdzeń jest już gotowy.
Pora zabrać Demeter.
Co się stało? Mój fokus nigdy tak nie robił.
Odebrałam szczególny rodzaj danych. Nie możesz ich odczytać. Ale mocno trzymało rdzeń danych. Więc masz już dostęp do głównego serwera. Całego. Na pewno coś znajdziesz.
Miałaś rację. Setki archiwów. Prawie wszystkie związane z rolnictwem. Samo przejrzenie zajmie lata. Ale nie mamy tyle czasu. To, co mówiłaś wcześniej, że mamy tam...
Alwa!
Wstrzymać ogień! Na słowo naszych przodków przestańcie! Patrzcie, do kogo strzelaliście?
Ta dzikuska zabiła naszych żołnierzy!
Tylko tych, co walili na oślep. To żadna dzikuska. Dzięki niej zdobyłam ważne dane. Patrzcie, spójrzcie na nią. Nie widzicie? Elizabeth Sobek stoi przed wami. Przodkini odrodzona!
Wróżbitko, powinniśmy zabrać przodkinię.
To my podążamy za ich słowem, dowódco. Nigdy na odwrót. Proszę o wybaczenie, doktor Sobek. Wiara naszych ludzi jest silna, lecz nie wszyscy są tak obeznani w dziedzictwie, jak powinni.
Słyszeliście ją. Odnaleziono dane. Wy ze mną! Pozostali. Spotkamy się na plaży. Wrócimy do lądowania.
Mam mało czasu. Będą zadawać dużo pytań.
Ja też. Twoi ludzie wiele wiedzą o przeszłości. No i o Sobek też, ale...
Proszę, to ważne. Mówiłaś mi, że dążymy do tego samego celu. Ile ci to zajmie?
Nie wiem. Kilka miesięcy.
Jesteś nadzieją mojej rodziny. Oby tylko ci się udało. Otworzyłaś mi oczy na wiele spraw i za to ci dziękuję. Ale musisz iść.
Zobaczymy się znowu?
Niedługo wracamy do lądowania dziedzictwa. Może cię tam czekać niebezpieczeństwo.
Powiedz mi proszę, jak tam dotrzeć.
To daleko na zachód, nieopodal ruin obok mostu.
San Francisco.
Tak, jesteś obeznana w dziedzictwie. Wylądowaliśmy na samym skraju zatopionego miasta. Prądy wokół archipelagu są zdradliwe, a jedyne podejście jest od południa. Mocno strzeżone. Idź tam tylko, jeśli musisz.
Wróżbitko, co tak długo?
Proszę, idź. Jeśli zostaniesz tu dłużej, będą chcieli cię zabrać, a to nie skończy się dobrze. Dla nikogo.
Lepiej pójdę za radą Alwy. I tak muszę zabrać Demeter do Gai. Najpierw odnajdę tego żyrafa, którego widziałam w lesie. Teraz mogłabym wykorzystać przecinak na metalowych kwiatach.
No tak, dobra, chyba możemy sobie wybrać teraz szybką podróż. A, czekajcie, zobaczymy. Najpierw sobie wyjdę z tego pomieszczenia. Mamy nowy przecinak. Trzeba nim kwiaty rozkwitać i wtedy... Co tu mi pokazuje? Okej. Dobra, ale to jest daleko. Ojejku. Dobrze. Super, że mamy szybką podróż, bo naprawdę nie chciałby mi się z buta leźć tyle. Dobra, cel jest w tą stronę. Wiecie co, muszę zrobić trochę misji pobocznych ogólnie, tak żeby wbić sobie troszkę większy level i odkryć trochę rzeczy, bo bez tych misji pobocznych troszeczkę jest tak pusto. Dobra. Ale jeszcze się skupiamy na misji fabularnej Nasiona Przeszłości.
Dobrze cię znowu widzieć, Aloy. Widzę, że udało ci się odzyskać Demeter. Aloy, dzięki pozyskaniu Etera, Posejdona i Demeter moja przepustowość heurystyczna znacznie wzrosła. Teraz zapewne zdołam wchłonąć Hefajstosa. Na szczęście poczyniliśmy postępy w kwestii jego schwytania. Z inicjatywy Varla Beta przeanalizowała dostępne informacje o Hefajstosie. Jego ekspansja była lawinowa. Jest za duży, żeby go przesłać. Rdzeń, który posiadasz, nigdy by go nie pomieścił. Dlatego trzeba go będzie opanować w miejscu fizycznie ze mną połączonym. Tam, gdzie są dwa rdzenie danych.
Dwa rdzenie. Gdzie znajdę takie miejsce? Gemini.
Opuszczony kocioł na pustyni na zachód. Aktywność sejsmiczna spowodowała naruszenie konstrukcji. W rezultacie skonstruowano tam dwa rdzenie danych.
Byłam tam. Tenaktowie oznaczyli to miejsce jako teren obrzędowy. Musimy cię tam sprowadzić ręcznie.
Opracowałam projekt odpowiedniego, choć raczej niezgrabnego przenośnika. Dostarczenie go do Gemini wymagać będzie dwojga osób.
Mogę pomóc.
Gdy znajdę się w pierwszym rdzeniu, wezwę Hefajstosa do drugiego rdzenia i go schwytam. Następnie rozpocznę połączenie. Jednak podczas budowy przenośnika niezbędna będzie pomoc z zewnątrz.
Zbudujesz go? Myślę, że tak, ale to się nie uda. Zenici was odnajdą. Minerwa nie ukryje waszej lokacji.
Zgadzam się. Wchłonięcie Hefajstosa spowoduje znaczną falę energii, z łatwością zauważalną dla każdego, kto się liczy.
A jakby było wiele impulsów, żeby zmylić Zenitów. Jeśli Erend, Zo i Kotalo pójdą do innych kotłów i wygenerują swoje impulsy, to czy zamaskują ten z Gemini?
Analizuję. Taka taktyka może być skuteczna. Z pomocą Bety będziemy mogli zbudować zestaw generatorów impulsów.
Mówiłam już, to się nie uda. Zrobiłam test. Hefajstos usunął poziom alfa ze swojego modułu dostępu. Nigdy go nie schwytacie. To potrzebujemy wyższego poziomu. Ale nie ma takie... Tetfaro miał dostęp Omega. Użył go, żeby wyczyścić bazę Apollo oraz zabić Alfy. Żeby go zdobyć, musisz znaleźć Teby. Bunkier, w którym schronił się po końcu świata. A nikt nie wie, gdzie on jest, nawet Zenici. Wiadomo tylko, że znajduje się w San Francisco. Tyle mi wystarczy. Alwa, wróżbitka Quen, mówiła, że mają obóz w lądowaniu. Ponoć stamtąd szukali danych w San Francisco. Mogłaby więc pomóc. Czyli ruszam na daleki zachód. Czy wówczas zbudujesz przenośnik i generator impulsów? Spróbuję.
Zadbam o to, by miała wszystko, co potrzebne.
Alwa mówiła, że Quen mają prom na wybrzeżu, którym pływają do ruin San Francisco. Muszę tam dotrzeć.
Aloy, udało mi się otworzyć dodatkowe pomieszczenie niedaleko serwerów.
Rozumiem.
Dobra, mamy nową misję fabularną, Grobowiec Faro, znajdź Alwę. Sprawdźmy sobie te umiejętności. Tutaj. Okej, możemy już sobie ulepszyć, więc od razu sobie to zrobimy. Dobra, za mało punktów umiejętności. Notatnik. Grobowiec. Dobra, to wszystko zrobimy na pewno w kolejnym odcinku. Więc jeszcze musimy znaleźć trochę tutaj rzeczy. Także tutaj wszystko będzie zależało od Gai. Ona nas poprowadzi do celu, tak jak chcemy. Jeszcze kurczę, cały czas myślę o tych misjach fabularnych. Muszę zakończyć misję w terenie ogólnie. No i wtedy nie tutaj w środku, i wtedy sobie przełożę się na miasteczko Złomianki i tam zrobię misje poboczne. Także dzięki za uwagę, łapa w górę, komentarz. Pozdrawiam, Wroblus, yo!